Dobra, końcówkę są. Ale ty zaskoczyłem cię, co? Zaskoczyłem.
<laughs> Tak.
Dobra, moja siłka.
Mój lunch.
Zajebiście.
Immortale! Oddawaj HP śmieć.
No to chyba
Zabrałeś double jumpa. To już nie ma HP.
Ej, dobra.
Dobra, Miezio.
Zabiłeś mnie!
Ej, pytanie, mamy te...
Dobra, Miezio.
Ej, chłopaki, mamy te apteczki, czy nie?
Jakie
Nie.
Nie.
apteczki.
Czym jest apteczka?
Jakie apteczki? Jakie Stasiu? Jakie Nel? Miezio, chodź, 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 Miezio. Dobra, Miezio.
A.
Nie odzywam się.
Jeszcze zabiłem totalnie przypadkowo.
Nie odzywam się do ciebie.
Ja mam tylko 2 HP, a Miezio wydałem całe. No tak.
Dobrze ci tak.
No spoko, tylko żebym nie spadł. I żeby to gówno ze mną nie spadło, proszę. Obiecaj mi jedno. To gówno ma ze mną nie spaść.
I'm going to fucking kill you, jeśli to zrobisz. O, kurwa.
Ja to zrobię.
Til, bardzo dobrze! Til, nie, on dostał moje HP. Oddaj mi najpierw HP. Miezio, daj mi najpierw HP.
Nie, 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 nie.
Nie zabijaj mnie.
Powiedz zdrowaszkę.
On jest nieprzewidywalny. O nie!
You fuck.
Til, nie, nie! O Jezus! O Boże!
Kopi, trzymaj mnie!
Trzyma!
You fucking nigga.
O kurczę!
Co idzie?
Żygacz. Kopi.
Nie. <laughs>
Niu.
I...
Dzień dobry, God. Dzień dobry, Til. What do you... How do you...
A!
Oj, po szałwi.
A weź go zabij, spróbuj za...
I proszę.
Mocno.
Dobra.
Ognia! Ognia! A gdzie ona zniknęła?
Znaczy, to da się zabić, tylko złapać.
No ale to ty możesz go zabić, nie mam siły na to.
Czekaj, no bo... Dobra, Til... Kurwa! Til, no daj mi go złapać, bo ja go
No.
Jesteś bardzo ładny.
zabiłem już.
Włóżcie
O
Trzymaj, dawaj.
go w płomienie!
ścianę, o ścianę, o ścianę, o ścianę!
W płomienie go dawajcie, ja tutaj trzymam tego.
Nie, o podłogę, to było dziecko o podłogę, a nie o ścianę.
Ej, dobra, dobra, dobra!
Ej!
No i chuj. Dobra, chodźcie, bo kurwa...
Nie!
Dobra, ty poświęć się, poświęć
Tilu, nie, Til!
Chodź tu.
się.
Kopi.
No kurwa, Jebane drzwi, poczekaj.
Oh shit, oh shit, oh shit.
Jezu, poczekaj, bo kurwa drzwi mam tutaj.
Zostaw mnie! Zostaw mnie!
Fajnego.
Miezio. Trzymaj, będę żygał.
Paku! Immortale!
Chłopaki!
Nie!
<laughs> Jebany Slayer!
Immortale!
Sam się zabił! Sam się zabił! Uwaga, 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 niosę piłę.
Miezio.
No ej, bo
Powiedz ser.
Ser.
Your mother.
Ser.
A dobrze ci tak.
Chłopaki, to nie
Czemu Kopi nie żyje?
No się zabił.
Panowie!
Zajebał się piłą.
I weź zapisz, że kawa się skończyła.
W miejscu nie ma miejsca na czarnych ludzi!
Chłopaki, proszę pomocy!
Ale jest... Kawę czarną.
Gdzie?
O nie, Gremlin. Til Oh fuck, Gremlin!
Wow!
Til uciekamy!
W miejscu nie ma
Ja pierdolę.
Oho, nie.
miejsca na czarnych ludzi.
Ja pierdolę.
Oh no.
I ty już byś nie widział.
Uważaj!
Już bym widział, co się...
Kopi, ratuj!
To jest komedia, nie? Ty tak sobie idziesz, tylko słyszysz pomocy!
Dokładnie był taką piłkę.
Pomocy!
I przebiegasz obok mnie.
Ja... To było cudowne, co?
Siadaj tu.
Ej, on chyba nawet
Gadaj.
Masz wreszcie się...
nie pamięta, że ten komputer jest do wrzucenia.
Ej, w ogóle ty jak ty zginąłeś?
Yes, I was afraid.
Wiesz co?
I was not afraid.
Mówiłeś ratuj, pomocy. Stwierdziłem, że pobiegnę za tobą. Straciłem całą staminę i nagle za rogu mi wyszła lala.
O kurwa! Wypierdalaj!
Alternatywa pozbywania się gnowu.
Wypierdalaj! Ognia! I'm not afraid. Oh fuck, I'm afraid! Oh shit. Not good.
Nie, że nie możesz tego zrobić.
Wypierdalaj.
O ja pierdolę.
Przeżył!
O kur...
Jeden przeżyć to nie trudna rzecz.
Zostawcie piłę, śmiecie.
<laughs>
O, gremliny.
<laughs>
Nie wybaczę!
Mi się wydaje, że moment nie nastanie. Ta śmierć będzie tak nagła.
Kmiesio za tobą!
Ja pierdolę.
Głowa, o kurwa. Jeszcze z tym krzykiem.
Mówię.
<laughs>
O Jezu.
Kabum bumy, gdzie jesteście?
Dobra, to było cudowne.
Ty, a wiem co ja zrobię.
No.
Jeżeli my to teraz przegramy, obiecuję, że Kopi...
Cię Hubin, nie wiem, gdzie ty jesteś. Oh fuck. Źle zrobiłem.
No i chuj.
Double jump. Dobra, co?
Fuck!
Ja ci przypomnę o twoim filmiku z płatkami.
Bo ja... Jeśli to nie przejdziemy tego, wywalimy się lub gra sypnie, to obiecuję, że na Gragasowni pojawi się jakim swoim sposobem, czyli dziwnym sposobem płatki. Pozdrawiam całą Gragasownię. Ja ci przypomnę, że o Jezus, nie, co ty robisz, Jezu?
To
No co
No i chuj.
mam wolne.
ty robisz, Jezu?
No i chuj. No i chuj.
Głowa?
Czyli umarł.
Co to jest? The fuck is this?
No dobra, dobra.
Żyga, tu wszystko
Nie, nie!
Nie!
Ej, to go uratuje, to go uratuje, to go uratuje, to go uratuje.
Albo gram w Repo i chłopaków piszę.
Nie, nie, ratuj mnie, ratuj mnie!
O kur...
No, to go uratowało.
to go nie uratuje, to go nie uratuje. Albo uratuje?
Dobra, ale gram Clasha tak to, no.
Uratowało go.
Uratowało, uratowało.
Jeżeli mi, wiesz co, jeżeli mi nie za trudno tego czasu jeszcze. A ewentualnie dam ci zaproszenie do naszej drużynki.
Zesrałem się całkowicie.
Dobra, trzymaj się.
Moje dziecko, to jest znak ode mnie.
Spierdolę.
Co to kurwa było?
<laughs>
Jak ja to
Kuri,
Cudem uszedł z życiem.
przeżyłem?
Ej, Kuri, przerzucisz?
Immortale!
Chłopaki, szykuj to się, bo on będzie ładować.
Dzisiaj raz damy tako.
A chyba, czy on pamięta?
Dobra.
Nie, pamięta, pamięta!
On chyba pamięta, no oczywiście. Tylko żeby użył tego drona.
Ale czy pamiętasz, że drona gdzieś położył?
Żeby nie spadła wartość.
Tylko że on chyba zapomniał tylko że nie zanim on nie pamięta.
Poczekaj, to trzeba teraz. Dobra, czyli ile? Ja jestem 1,80 m, raz, dwa, czyli takie 5 metrów. O. Tu wyglądam na 3 na 14.
Bo z dronem to na spokojnie zrobi.
No. A czy wiesz co?
32.
Jak da drona, wystarczy, że jebni na chama do środka.
No tak.
Tylko że on nie pamięta dzwoni, wiesz?
Zapomniał chyba.
Dobra, proszę.
Tylko dopiero pierwszy pierwszy strzelek robisz.
No.
Zmieścisz się, zrobię miejsce, zmieścisz. Albo podniesiemy statki finansowe, jesteś Wigilia.
Poniesiemy.
To był ojcem Samuela.
W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.
Dobra, o, jest blisko, kurwa, wiedział,
Amen. Jak
I cieszymy po prostu.
o, kurwa, się nie może być tego.
Dawaj.
On może tego użyć, tego na pewno. Nie, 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 nie.
Dobrze jest, dobrze.
Ja pier...
Nie, nie, użyj tego drona.
Żydowskie serduszko boli.
Majster aż krwawi, ale to nie widzi.
Gdyby nie ten dron po prostu z boku, to nie.
Dawaj, dawaj, jak się respimy. To my do niego mówimy. Ty, panie ten dron, taki czerwony, no to się nie zmieści.
Nie, on to się nie zmieści, on się nie zmieści, on się nie zmieści, on musi to dopchać. Dopchać ciałem, ciałem, ciałem! Ciałem!
Nie, zmieściło się, nie.
Nie zmieściło, zepsuło się. Był czas.
To jak to weszło? Nie. To jak to
Nie weszło. Nie wlazło, nie wlazło, nie wlazło.
Ciałem mogłeś.
Debilu jebany! Czy ty kurwa widzisz tego drona?
Ale co mi to dało?
Mogłeś go po prostu to...
2000 to by dało tobie.
Nie zmieściłbym tego.
Panie! Ale wiesz co mogłeś zrobić? Położyć ten komputer tu, dać drona i wbiec tak w ten komputer, żeby się wyjebał na bokiem tutaj.
Co? Ale bym nie zdążył, nie byłby, dalej by się nie zmieścił dla mnie.
Byś dał radę wtedy.
Dałbym radę bez.
Wiecie co?
Man, shut the fuck up!
Odpowiedzią to...
Wiesz, jaki nawiadałem sytuację?
Gdzie tutaj?
Idziesz umrzeć.
Ej, ej, panowie.
Widziałeś, co ja tam zrobiłem? Byłem w dupie całkowicie.
Nie, nie, ej, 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 Til.
Cudem żyjemy.
Miezio, to nie...
Żądam podwyżki.
To się rzeczywiście nie zniszczyło, to mamy 22 tysiące, to jest dobrze. O kur... Nie, weź mnie, przyjacielu, weź mnie, weź mnie, kocham cię. <laughs> Nieszczęśliwy człowiek.
Zaprowadź mnie do Hubiego. Dziękuję za podwózkę. Gdybym był Shadow, to gdzie mógłbym się schować? Wiadomo, że na dole.
O.
Płynie się dalej, płynie się dalej.
O hej, Til.
Tutaj zrobię wszystko rzecz od razu.
Cześć, cześć.
Tu chyba był. Tu go słyszałem, o hej.
Miałem zajebistą podwózkę. Też myślałem, że to może być Shadow. Ale jest tylko jakaś lalka.
Nie, tu już sprawdzam, Miezio. On gdzieś tam dalej poszedł. O hej, przyjacielu, chcesz...
Nikt tego nie widział.
He died for our sins.
Mam dobrą i złą wiadomość.
Kopi nie żyje.
Znalazłem Shadow.
A zła? A dobra?
Zostawcie starą Hercusia, kurwy. No.
Mówię, że masz dobre i złe wiadomości. Jaka jest dobra?
Znalazłem starą Hercusia.
A, dobra. A Kopi gdzie jest?
Ale do jakiej kopii?
Bo już Kopi był chyba nieżywy pewnie.
Ja? Ja o kopii nic nie wiem, ja wiem tylko, że znalazłem Shadow i starą Hercusia.
Jest. Tak, kim jest Kopi? Wiedziałeś? Słyszałeś takim kimś jak Kopi? Get the fuck out of here, man. Na chuja ci dawałem te jedne HP. A ty żyjesz jednak.
Ja pierdolę. Jezu, znowu, kurwa, ile ten poziom muszę trwać?
To było piękne. To było piękne.
Die for my sin.
A to ty żyjesz jednak. I bu.
Til. Zamordowałeś mnie z czystą krwią.
Ja pierdolę.
Z nieczystą krwią. No dobra. Nieczystymi nogami.
Ja nie, ja nic, ale nikt nic nie widział przecież.
Nie. O nie. Fuck.
Hubi widział. Za światów.
No, widziałem.
A nie, nie widział. A nie, nie widział, bo nie patrzył. No kurwa.
No właśnie. <laughs>
Gdzie on ma Kopi? Bo ni cholera ci nie znajdę.
Dobra, niech to wrzuci może. Ile on tu ma?
Niech to wrzuci, kurwa.
Wezmę sznur.
No nie! Kmiezio!
Niech on wrzuci ten wózek.
Tam coś niebieskiego jest. Czy...
Kmiezio, wrzucaj.
On znowu umrze.
Nie!
Nie.
Nie, <laughs> nie to robi.
Miezio, już nie uratuję cię trzeci, drugi raz.
Dobra.
Nie.
Jaki jest jeden z grzechów.
Jest! O, dobra.
W końcu.
Wysłuchał cię.
Nie wypicie piwa nie wypicie piwa na raz w życiu.
Słyszę mój... Jaki to jest zjebany poziom, kurwa, my go godzinę będziemy robić.
Tak. Deal Donald Trump, please, please revive my friend. I was a very good American.
Nawet dużo nie zarobiliśmy, ty.
I believe in
Znaczy to jest dopiero 1, 2 na 4, więc.
Tak, a jeszcze mówię...
Please Donald Trump, amen.
Nie zarobimy dużo.
Ja ci dam, kurwa, amen.
<laughs> Amen.
Nie no, mój kolega się przed... Mój... Nie!
Miezio, powiem tak, słuchaj, spokojnie. Jeszcze raz, kurwa, będziesz gridzić, a ci kurwa zabiję.
Ale co ja mam tutaj? Zostawiacie mnie samego.
Puść go!
Nie.
Za grzechy się kara!
Puść go, Shadow.
Na stos!
Nie, bo ty go puścisz.
Shadow, puść go. A nie, puść go. Tak się to trzyma.
A dobra.
Man.
Miezio, jeszcze raz kurwa zgridzisz. Jeszcze raz kurwa zgridzisz w taki głupi sposób. To obiecuję, jak matkę kocham, cię zabiję.
Niech szubienica zadecyduje!
Man.
Wystarczy, że puszczę myszkę. I twój żywot się zakończy.
Jestem jedynym powodem, dlaczego jeszcze jecie.
No dobra, to jest dobry powód.
<laughs> To jest dobry argument.
To jest dobry argument, team.
Dobra? <laughs> Tam powinno coś stać i go zabić.
A o co wam dokładnie chodziło, bo już za dużo takich pierdół gadałem.
Bo kurwa latasz, zamiast ożywić.
A, to chyba. Nie no, zbierałem rzeczy.
Dobra, teraz trzeba znaleźć kopacza gdzieś, kurwa.
Wziąłeś tego drona po mnie?
Nie no bo...
Nie.
Nie. Nie no bo ja chciałem Kopiego znaleźć, ale już się podebrałem. Nie wiem, gdzie on mógł umrzeć.
Ja wiem, gdzie jest Kopi.
Na.
Gdzie jest?
Dalej on Jezus Maria. To fuck, ale on dziwnie wygląda. Tak. You my friend now. We... Oh fuck, jest ich więcej!
Kopi do boju!
Kopi Billy!
Ty, zabił ich dwóch.
You my friend now, we have some tacos later. Tu, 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 tu. No! Zabij go. Nie mogę na to patrzeć. Czy on tu przeżył?
Tak!
<laughs> God damn it.
Przeżyłem.
Nie mówi... Ja mówiłem do gnoma, nie do ciebie, okej?
A, spierdalaj.
<laughs> Dobra, czyli...
Chłopaki, tylko jest jeden problem, że to się nie zmieści. Ej, dobra, mam pomysł.
Nie zmieści się.
Ta?
Chwil, poczekaj. Go, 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 go!
A no faktycznie zmieści.
Co się nie zmieści? Tylko kurwa, czekaj, bo to trochę...
To się nie zmieści.
O.
Już, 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 jest dobrze.
Pójdzie dobrze, ładnie jest.
Jest w miarę, jest w miarę. Bo, do drona, masz.
Jęga.
<laughs> Jęga. No trochę.
Kurwa, to jest typowy kurier. Tylko za mało kopania paczek.
<laughs>
Witamy ciebie.
A, kopacz.
Życie Jezu! Ale on musi umrzeć. <laughs> Morderca musi stać się mordercą, czyli muszę was zabić.
Czemu? Co zrobiliśmy?
A, to nie ja.
Nie. Morderca musi umrzeć.
<laughs> Zgadza się w sumie.
Weź się.
To się zgadzało.
Weź się. Gdzie jest ostatni punkt? Wie ktoś?
Nie wiem. Uwaga, wybuchowe!
Remember me, brothers!
Daleko od wózka, daleko od wózka.
Wypierdalać.
Well, fuck. Co wyście, jak wy kurwa zginęliście w dwóch? Nie! Ty kurwa żartujesz teraz. O, cześć Shadow. O, Miezio, cześć. O, witajcie gnomy. No, witajcie schody. Witaj pingwinie.
Nie! No i dupa.
Kurwa!
Nie!
Już myślałem.
Blisko było.
Ale nie powinien ci widzieć.
No właśnie.
Nie no.
Ale on nie powinien aż tak za mną biec. Nie powinien zdążyć uciec.
No.
Ty, jak się zastanawiasz, jak my zginęliśmy, nie?
No.
No! Wina Kmiecia. <laughs>
To moja wina, ja nic nie zrobiłem.
No właśnie.
Nie. Dwóch głupców zabrało się za zabicie lalki.
Ach.
Tyle mogę powiedzieć.
Dawaj to, dawaj to.
No nie, idioci, sam się zabił. O.
Nie podchodź, bo jebnę. A że sam nie umiem tego używać, to jebnę mocno.
<laughs> Nie!
Ość śmieciu.
Nie, zabić mnie, zabić jego. Miezio, celuj w niego, celuj w niego.
Zostawcie mnie w spokoju!
Oh no, that's a go!
Celuj w niego.
Oh fuck.
<laughs> Nie!
Miezio zabij, znaczy Tilu zabije cię. Oszustwo to grzech.
Oh fuck. Nie dam się! Nie dam się!
No ty...
Użyję wiatraka!
Muahaha!
Oh fuck!
Idioto! Co robisz?
Używam wiatraka!
On jest na górze!
Używam 5% mojego mózgu!
Ach.
Oh fuck.
<laughs> Też widzę.
Ja już drugi raz. Nie, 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 nie. Nie dam się! Immortale! Gdzie są rzeczy?
Żabko!
Nie!
Poczekajcie! O nie, mój fortepian! O nie!
Muahaha!
Gdzie ty jesteś? Joik!
Witaj.
Nie!
<laughs>
Co mnie wysadziło?
Co zrobiliście?
Bo ten mostek, on ogólnie nic nie bije, tylko że on ma szansę na to, że wybuchnie.
Mhm.
Śmieszne.
No i to się stało, tylko, no cóż, chciałeś mnie wysadzić, ale wysadziłeś siebie.